Po dziewiątej.
I czas na rozmowę. Gościem Radia Zielona Góra jest dzisiaj pan Jarosław Skorulski, naczelnik Wydziału Oświaty i Spraw Społecznych Urzędu Miasta w Zielonej Górze oczywiście. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam panią, witam państwa.
I dzisiaj porozmawiamy przede wszystkim o tegorocznych naborach do placówek oświatowych. Część tych naborów już trwa, część chyba tych najtrudniejszych jeszcze przed nami. Możemy powiedzieć chyba, że będzie to kolejny rok z wyzwaniami po latach gimnastyki, by tworzyć dodatkowe miejsca w przedszkolach i szkołach. Tym razem problemem może być dużo mniejsza liczba dzieci. No i zacznijmy właśnie od tych przedszkoli. Jesteście Państwo tuż po naradzie z dyrektorami placówek. Nabór od 8 kwietnia.
Tak.
I no właśnie, jak dużo dzieci albo jak mało dzieci <laughs> weźmie udział w tegorocznym naborze.
Tak, ta procedura już w zasadzie ruszyła, bo teraz mamy taki etap, że te osoby, które chcą, aby ich dziecko kontynuowało pobyt w przedszkolu, muszą złożyć deklarację, że dziecko zostaje na następny rok, dlatego że jest pewna grupa osób, które niezadowolone chociażby z miejsca lokalizacji przedszkola, chcą starać się o ponowny nabór, tak żeby to przedszkole było w innej lokalizacji. Jeżeli oni nie potwierdzą swojego pobytu od następnego roku, to oczywiście będą mieli na równych prawach możliwość ubiegania się o miejsce w innym zielonogórskim przedszkolu. Natomiast ci rodzice, którzy pozostawiają swoje dziecko w przedszkolu, powinni złożyć taką deklarację o kontynuacji pobytu dziecka w przedszkolu. I to jest teraz ten etap. Natomiast, tak jak pani wspomniała, 8 kwietnia rusza już nabór do przedszkoli na wolne miejsca. W tym roku po raz pierwszy mamy sytuację, w których tych wolnych miejsc przygotowanych jest z naddatkiem, a więc nie będzie już takich problemów, o których wspominała pani, czyli tworzenia kolejnych grup przedszkolnych, żeby rozładować ten wyż. Natomiast też chcę powiedzieć, że ten wyż przez ostatnie lata spowodowany był również tym, że do naszych przedszkoli dostały się dzieci z Ukrainy. Teraz ten ruch migracyjny już ustał. Oczywiście zdarzają się osoby, które przyjeżdżają z Ukrainy, natomiast to już nie jest taka skala, jak była to rok, 2 czy 3 lata temu. <clears throat> Dzisiaj jest to mniej więcej na tym samym poziomie, czyli ta liczba dzieci, które nie są zameldowane w Zielonej Górze, ona już nie będzie tak duża jak w poprzednich latach, a więc to była taka liczba dla nas niewiadoma, nieprzewidywalna. Teraz ten nabór myślę, że będzie bardziej, bardziej przewidywalny. Tak jak pani wspomniała, ten niż demograficzny wymusza to, że tych dzieci mniej do przedszkoli będzie aplikowało, ale to też nie oznacza, że oświata zatrzymuje się. Przypominam, że otwieramy nową jednostkę. To będzie filia zespołu edukacyjnego, który ma swoją siedzibę w Przylepie. Mówimy o budynku edukacyjnym znajdującym się na Czarkowie.
Czyli to jest ta szkoła, która jest jeszcze w budowie, ale już nabór fizycznie się do niej rozpoczyna.
Tak, myśmy celowo w tym roku przesunęli troszeczkę terminy, tak żeby mieć gwarancję, że ten nabór jednocześnie będzie się odbywał do wszystkich naszych przedszkoli, zarówno do tych oddziałów, które są na Łężycy, jak i do pozostałych oddziałów, czyli on rusza 8 kwietnia. I tam zaplanowaliśmy trzy oddziały przedszkolne, w tym jeden oddział integracyjny, a mówiąc o tym, że jest to budynek edukacyjny, a nie przedszkole, mam na myśli również to, że tam będą tworzone klasy pierwsze dla tych wszystkich mieszkańców Łężycy, którzy przez pierwszy etap edukacji, czyli od klasy pierwszej do trzeciej, chcą posyłać dzieci blisko swoich domów. Będzie taka możliwość. Budynek super nowoczesny i budynek jest tak skonstruowany, że będzie możliwość dowolnego przesuwania, tak, że możemy otworzyć tam zarówno więcej oddziałów przedszkolnych, a jeżeli po prostu ten nabór do przedszkola będzie mniejszy, będziemy otwierali więcej oddziałów szkolnych.
Przesuwania.
Także cała przestrzeń jest dostosowana do tego, żeby mogły tam przebywać dzieci zarówno od trzeciego roku życia, jak i te, które będą aplikowały do klas szkolnych.
Ten czynnik lokalizacyjny blisko miejsca zamieszkania, czy też blisko miejsca pracy w przypadku najmłodszych dzieci jest istotny. Czy teraz w związku z tym, że nabór będzie mniejszy, będzie łatwiej dostać się do preferowanych jednostek, czy jeszcze mogą zdarzać się takie sytuacje, że jednak będą propozycje, żeby dziecko było na drugim końcu miasta?
No niestety muszę zmartwić, że tak niestety również i w tym roku będzie, czyli te osoby, które nie dostaną się do przedszkola z pierwszej, drugiej czy trzeciej preferencji, otrzymają od pana prezydenta ofertę lokalizacji. Postaramy się, żeby to było w miarę blisko miejsca zamieszkania. No tutaj prawo jednoznacznie mówi, że to miasto ma zapewnić wszystkim miejsca w przedszkolu, natomiast nie jest wprost powiedziane, że to muszą być miejsca blisko miejsca zamieszkania. Dlatego na pewno takie przypadki będą się zdarzały, aczkolwiek no, ze względu na to, że tych dzieci jest mniej, na pewno będzie tych przypadków już w tym roku mniej.
Rada Miasta podjęła też decyzję o likwidacji oddziałów przedszkolnych w dwóch szkołach. Czy ona również wiąże się z tym mniejszym naborem, czy to inne względy organizacyjne decydują?
Nie, to raczej było uporządkowanie pewnej sytuacji prawnej, dlatego że były to jednostki, w których nie mieliśmy naboru już przez ostatnie lata, a więc były to martwe, tylko zapisywane oddziały. Tam nie było przeprowadzonego naboru, a więc zlikwidowaliśmy je tak, żeby uporządkować mapę edukacyjną Zielonej Góry.
Trudny albo też wyjątkowy nabór będzie na poziomie szkół średnich.
Szkoły średnie uruchomią zdecydowanie mniej oddziałów niż w dwóch minionych latach. Czy już wiadomo, jakie placówki konkretnie, jakie kierunki, jakie profile będą otwierać i jak przewidujecie, że ten nabór będzie wyglądał?
No tak, ja zachęcam bardzo mocno do tego, żeby oglądać strony internetowe szkół, a także zajrzeć do informatora, który przygotowany jest przez kuratorium, dlatego że tam najświeższe informacje Państwo otrzymacie. Intencją władz w tym roku było to, żeby ta oferta różnorodności kierunków, które są na poziomie licealnym, była utrzymana i to zostanie jak gdyby podtrzymane.
Aczkolwiek nie w ramach tej samej placówki. Już nie będzie to możliwe, żeby uruchomić oddziały w takiej ofercie, jak było w minionych latach.
To prawda, ale też przypominam, że poziom kształcenia we wszystkich zielonogórskich szkołach jest na tyle wysoki, że myślę, że tutaj każdy znajdzie szkołę, która czy w pierwszej, czy w drugiej preferencji będzie odpowiadała jego ambicjom, jego marzeniom. Natomiast większy kłopot mieliśmy, jeżeli chodzi o szkolnictwo zawodowe, dlatego że o ile sama nazwa liceum ogólnokształcące ma kształcić ogólnie, aczkolwiek gdzieś tam z nachyleniem na różne przedmioty, o tyle tak.
No wiemy, że to profilowanie już jest na etapie wyboru klasy, tak? Czyli ósmoklasiści, czternastolatkowie, piętnastolatkowie tych wyborów muszą dokonać.
To prawda, ale wbrew pozorom większy kłopot mieliśmy tutaj ze szkolnictwem zawodowym, dlatego że tam ten profil kształcenia jest bardzo mocno już zaznaczony. Chcemy utrzymać wszystkie kierunki kształcenia, nawet kosztem tego, że nie nabierzemy pełnego naboru na klasy i będą to tak zwane klasy łączone, czyli w jednej klasie technikum będą mogły być dwie specjalizacje. Nauka z przedmiotów ogólnokształcących będzie odbywała się całą klasą, natomiast już to kształcenie zawodowe uczniowie będą realizowali w tych kierunkach, które sobie wybrali. Nie chcemy, żeby była luka edukacyjna, tak żeby nie tracić żadnego z kierunków kształcenia zarówno w szkołach branżowych, jak i w szkołach technicznych, technikach.
Czy jest szansa, że te klasy będą nieco mniejsze?
Myślę, że tak, bo myśmy przez ostatnie lata również starali się zagospodarować potencjał młodzieży, która ruszyła do naszych szkół zwiększoną liczbą miejsc w klasach. No ja przypomnę, że mieliśmy takie klasy, które liczyły po 34, a nawet 36 osób. Myślę, że wrócimy do tego dobrego poziomu, czyli klasy będą liczyły po 28 osób.
Nie sposób, korzystając z pana obecności w studiu Radia Zielona Góra, przypomnieć jeszcze, nie przypomnieć o podwyżkach dla nauczycieli. Co prawda rozmawialiśmy i w zeszłym tygodniu, i w sobocie po 9:00, ale to ważne wydarzenie. Długo toczyły się rozmowy, długo toczyły się negocjacje. Te decyzje już zapadły. Kiedy na kontach tych ponad 3000 pedagogów zielonogórskich pojawią się wyższe pensje?
Chcielibyśmy, żeby to nastąpiło wraz z następną pensją, czyli 1 kwietnia i wszystko wskazuje na to, że to tak nastąpi. Jesteśmy już teraz po tym etapie legislacyjnym, czyli Rada Miasta uchwaliła W Dzienniku Urzędowym Województwa Lubuskiego już się ta uchwała ukazała, a więc wszystkie terminy zostały dotrzymane i już księgowe przeliczają te podwyżki dla nauczycieli. Ja przypomnę, że to jest ta regulacja, która zależy od władz miasta. No, tym głównym składnikiem wynagrodzenia nauczycieli jednak jest ta pensja na poziomie ministerialnym, czyli te minimalne stawki gwarantowane przez ministerstwo, a te składniki, które zostały wynegocjowane ze związkami zawodowymi, to są wszelkiego rodzaju dodatki.
Bardzo szeroka paleta.
Szeroka paleta, ona została jeszcze rozszerzona w tym nowym regulaminie. Chcieliśmy bardzo mocno docenić tych nauczycieli, którzy pracują w oddziałach integracyjnych i przejmują część obowiązków wychowawczych w tych oddziałach, ale także przypomnę, że w Zielonej Górze mamy dwie nowe jednostki, to są branżowe centra umiejętności BCU, to są takie wiodące w Polsce dwa ośrodki, które będą kształciły nie tylko młodzież, ale będzie to również forma doskonalenia zawodowego dla nauczycieli. I tam ta osoba, która pełni funkcję dyrektora, ponieważ są to rzeczy, które będą dotyczyły całego kraju, będzie miała też inną regulację, jeżeli chodzi o ten dodatek funkcyjny. Także sporo zmian, ale myślę, że to, co najbardziej nauczycieli interesuje, czyli ten podstawowy dodatek motywacyjny, wzrósł, dodatek za wychowawstwo. Także to są dobre, dobre wiadomości.
I dobrymi wiadomościami kończymy naszą rozmowę. Dziękuję za przyjęcie zaproszenia. Pan Jarosław Skorulski, naczelnik Wydziału Oświaty i Spraw Społecznych Urzędu Miasta, był dzisiaj gościem porannej rozmowy w Radiu Zielona Góra.
Dziękuję bardzo, życzę miłego dnia.
Sylwia Misiak, do usłyszenia.
Rozmowa po 9:00.